Fundacja Przyjaciele Zwierząt i Miejskie Schronisko dla Zwierząt w Gnieźnie postanowiły wystartować w zbiórce, dzięki której będzie można zakupić zwierzobus. Akcja to szansa na godny i dużo bezpieczniejszy przewóz zwierząt, na przykład do lecznicy.
Zwierzobus, zwierzobus, to jest dla nas wielki mus.
Zwierzobus, zwierzobus, to jest dla nas wielki mus. Oddaj głos na nowego busa, to dostaniesz w niebie plusa.
Oddaj głos na zwierzobusa, to dostaniesz w niebie plusa. Zwierzobus to samochód do przewozu zwierząt. Dzięki niemu będziemy mogli naszych podopiecznych dowozić do klinik, które są oddalone od Gniezna, powiedzmy tam nawet siedemdziesiąt kilometrów. Ale również będziemy mogli skorzystać w przypadku interwencji, gdzie będziemy musieli dojechać po jakieś zwierzę, bądź dowieźć je na przykład do ośrodka, który się zajmuje zwierzętami dzikimi, bo do naszego schroniska trafiają również zwierzęta dzikie. Wtedy my własnymi samochodami je transportujemy do ośrodków, które zajmują się dzikimi zwierzętami, bądź właśnie do klinik, które pomogą w takich przypadkach. Chcielibyśmy, żeby to był samochód w typie Kangoo, dwuosobowy z paką, do którego jesteśmy w stanie załadować psa wielkości owczarka niemieckiego, ale też powiedzmy trzy czy cztery klatki na mniejsze psy bądź koty. Ta zbiórka została utworzona, to jest w sumie konkurs na dotację. Dotacja dla organizacji, a organizacja, która nas teraz wspiera, to jest Fundacja Przyjaciele Zwierząt w Gnieźnie, w której zresztą też działamy. I ta skarbonka została utworzona właśnie na... Naszym celem jest zwierzobus. Ten cel można było sobie jakiś ustalić. My, my chcemy, żeby to był zwierzobus, bo on jest nam niezbędny. W tej chwili tylko posiłkujemy się naszymi prywatnymi samochodami, no bądź y, oczywiście wspiera nas spółka Urbis, y, pogotowiem technicznym też dowozi nam zwierzęta.
Schronisko od tygodnia zmaga się z parwowirozą, na którą zapadło dziewięć piesków.
My jesteśmy pełni nadziei, że wygramy y, z wirusem. Na ten moment y, wszystkie zwierzęta, które y, dotknęła ta choroba, żyją y, i to jest pocieszające. Trzy już wyszły z choroby, dwa dzisiaj czują się zdecydowanie lepiej. No ale mamy jeszcze dwa, który, których, u których objawy parwowirusa wystąpiły wczoraj. Leczenie parwowirozy polega głównie na nawadnianiu i podawaniu płynów. Oczywiście również jest w to wpleciona antybiotykoterapia i stosuje się leczenie objawowe, czyli jeśli piesek ma wymioty bądź biegunkę, to działamy właśnie anty, przeciwwymiotnie i przeciwbiegunkowo.
Wracając do zbiórki, warto zaznaczyć, że nie chodzi w niej o same wpłaty, co o ich ilość także.
Należy po prostu wejść w link, który przerzuca nas do skarbonki.
Fundacyjnej, Fundacji Przyjaciele Zwierząt w Gnieźnie, która jest dedykowana zwierzobusowi, i tam należy oddać głos. I liczą się tutaj, wy, wy, wygrana jest dzięki ilości głos, głosom. Nie, tu nie chodzi o kwotę, bo to może być jedna złotówka. Także to jest bardzo ważne. Wystarczy jedna złotówka i jeden głos. Będą zliczane głosy i wygrany e, wygra dotację w wysokości nawet stu tysięcy dzięki ilości e, głosów. Ale oczywiście te pieniążki, które Państwo wpłacacie, e, mm, są zbierane na skarbonce i one również zostaną nam wypłacone. W tej chwili jest tam chyba ponad pięć tysięcy. Jeśli nawet nie wygramy dotacji w, w, w żadnej kwocie, bo to jest sto tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy, trzydzieści tysięcy bodajże i jeszcze jakieś mniejsze kwoty, jeśli nie wygramy dotacji, to te pieniążki, które uzbierają się na skarbonce, będą nasze.
Skarbonka będzie aktywna do środy szóstego grudnia. Zakup zwierzobusa w miarę dobrym stanie technicznym to koszt około dziesięciu do piętnastu tysięcy złotych.